Cześć arbuzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was transformację w pastel goth. Generalnie to pokażę Wam po prostu makijaż, który jest inspirowany stylem pastel goth. Nie będzie on wymagał jakichś skomplikowanych kosmetyków i myślę, że ogólnie jest całkiem prosty. I mam nadzieję, że się zainspirujecie i jeżeli jesteście właśnie ciekawi, jak zrobić taki makijaż, to zapraszam Was do oglądania. A wszystkich, którzy są tutaj nowi, to boom! Tutaj macie moje media, wbijajcie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zróbcie to teraz. Będzie mi bardzo miło. Ok, więc pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to pomaluję całą powiekę dokładnie na biało. Białą kredką z NYXa Jumbo Pencil. Pastel goth musi mieć kolorowy makijaż, więc użyję takiej mojej customowej paletki. Na pewno fioletów, różów, ale to wszystko zobaczycie. Więc zacznę od takiego fioletu. I on będzie przy końcu. Będzie tutaj na zewnętrznej powiece. To są cienie matowe i dlatego ja je tak bardziej w sumie wklepuję niż nakładam. Oczywiście makijaż nie może się obejść bez blendowania, więc nabieram sobie biały cień i tu wszędzie pod brew daję go dużo, ponieważ tutaj ma być i tak wszystko rozjaśnione. Brwiami się zajmę później, chociaż już trochę mam je niby zrobione, ale tak będę musiała je poprawić. Także tutaj sobie daję ten cień, po pierwsze, żeby mi tutaj się nie zrobiło zbyt ciemno. I teraz będę blendować ten kolor z naturalnym odcieniem takim. I delikatnie go sobie daję na koniuszek i tutaj te granice u góry wyrysowuję. Nie wiem, no. Dolną linię wodną obrysowuję sobie kredką. I teraz białą kredką, tylko na pędzelku, będę sobie powiększać tutaj oczy. Dlatego rysuję tutaj linię pod okiem.
Teraz biorę sobie cień takiego koloru i wklepuję tutaj na środek powieki. Teraz biorę tusz i tuszuję rzęsy mocno. Wiem, że dziewczyny pastel goth są mega, mega jasne. Chociaż ja i tak mam jasną karnację, więc myślę, że będzie ok. Muszę sobie fajnie wykonturować całą twarz. Rozświetlacz użyję z Jeffree Star, ponieważ jest on taki srebrny i on będzie fajnie wyglądał do takiego makijażu. Ale i tak najważniejszym elementem tego makijażu są usta, które pastel goth noszą zdecydowanie ciemne i bardzo często czarne, dlatego ja zrobię dzisiaj czarne usta. Tak, czarne usta, całkiem, całkiem czarne usta. Obrysuję je najpierw kredką czarną, taką po prostu do oczu. Także tak się prezentuje właśnie moja wersja makijażu pastel goth i mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Buziaki dla Was wszystkich i pa pa!